Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili, poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Zbóżcie tę świątynię, wołał do nas Jezus w niedzielę i chodziło mu o wszystkie targowiska, które w sobie nosimy. Zbóżcie tę świątynię, mówił Pan do nas wczoraj i chodziło mu o nasze uwięzienie w przeszłości, o przeszłość, która staje się dla nas ni to schronem, właśnie ni to więzieniem, ni to twierdzą, z której się ostrzeliwujemy przeciw całemu światu.
Ufamy, że to słowo dzisiaj także ma nas prowadzić. Zbóżcie tę świątynię i słuchając tych czytań, mniej więcej domyślamy się, o jaką, o jakie burzenie, o jaką rozbiórkę może Jezusowi dzisiaj chodzić. Dzisiaj słowo mówi o grzechu, o pokucie. Zresztą na rekolekcjach spodziewamy się, że wcześniej czy później ten temat wypłynie. Tyle, że wygląda na to, że Pan nie do końca zamierza wprost z nami mówić o konkretnych grzechach. Grzech, tak jak słuchamy tej Jezusowej przypowieści w Ewangelii, można powiedzieć, że w pewnym sensie nie jest dla Niego wielkim problemem. Nawet wielki grzech, wielki dług wobec Pana. Bo może najpierw potrzebujemy usłyszeć, przeliczyć sobie, o jakim długu mowa. Bo ten dług w przypowieści Jezusa jest niewątpliwie symbolem grzechu. Mowa jest o dziesięciu tysiącach talentów. Talent to było mniej więcej trzydzieści kilogramów złota albo srebra. W przeliczeniu na pieniądze jeden talent to było mniej więcej pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt osiem denarów, a my pamiętamy z innych Jezusowych przypowieści, że denar to była taka średnia dzienna stawka za pracę w ciągu dnia. Czyli kiedy ten sługa mówi do króla, miej dla mnie cierpliwość, okaż mi cierpliwość, to jak ktoś szybko liczy, to już policzył, a jak liczy trochę wolniej, to już mówię, to prosi swojego pana, uwaga, o sto pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy lata cierpliwości. Zakładając, że będzie pracował dzień w dzień, bez żadnych przerw, wakacji, urlopów, świąt, za denara dziennie, to będzie potrzebował sto pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy lata, żeby odpracować swój dług. No i to jest o moim grzechu. Macie poczucie, że wasz grzech tyle kosztuje? Bo my wszyscy, każdy z nas, jak tu jesteśmy uczciwie, powie o sobie, no tak, jestem grzesznikiem, jestem człowiekiem, więc jestem grzesznikiem, biję się w piersi na początku każdej mszy świętej. Tylko to jest trochę taki sylogizm, którym się zasłaniamy. Czy ja mam poczucie, że mój grzech tyle kosztuje? Czy to nie jest trochę tak, że Pan ma litość nad nami w ten sposób, że w pewnym sensie zakrywa przed nami koszta naszego grzechu? Że ja tak naprawdę nie widzę wszystkich konsekwencji mojego grzechu. Niektóre sobie ledwie wyobrażam.
Że z moim grzechem jest tak jak z grzechem Kaina, do którego Bóg mówi: krwi twojego brata wołają do mnie z ziemi. Tam w tekście oryginalnym jest nie jedna krew, tylko użyta jest o dziwo liczba mnoga. Krwi twojego brata wołają do mnie. Izrael zawsze rozumiał to słowo w ten sposób, że Bóg mówi Kainowi: zabijając Abla, nie wylałeś tylko jego krwi, nie odebrałeś tylko jego życia. Odebrałeś życie jego dzieci, jego wnuków, jego prawnuków, które mogły się z niego urodzić. Przelałeś krew nie jednego człowieka, cały ocean krwi. Nie jest mi łatwo zgodzić się na taką diagnozę i na taką wycenę. Nie jest mi łatwo zmierzyć się ze świadomością, że mój grzech codzienny, który jestem skłonny bagatelizować, mówić, że wszyscy tak robią, że inaczej się nie dało, że to nic wielkiego, że on nieraz pociąga za sobą całą lawinę następstw, których ja nie widzę w drugim człowieku, w mojej rodzinie, w tych różnych mikro, makro społecznościach, w których żyję. I już zaczynamy się domyślać, co Jezus dzisiaj chce burzyć razem z nami. Świątynię, którą my chronimy swój grzech. Każde z nas ma prawdopodobnie w swoim sercu wybudowaną piękną świątynię dla swojego grzechu. System przekonań, uników, którymi rozpaczliwie nieraz bronimy swojego grzechu. Widzimy dzisiaj w pierwszym czytaniu Azariasza, który żyje w czasach niewoli babilońskiej. Azariasza, który woła właśnie o tym, od czego zaczynaliśmy, że nie ma świątyni, świątynia została zburzona. Azariasz jest wrzucony do ognistego pieca przez króla Nabuchodonozora. I w tym ognistym piecu, zamiast się użalać nad sobą, nad tym, co stracił, Azariasz odkrywa prawdę o sobie. I to jest przepiękne, bo jeśli pamiętacie to pierwsze czytanie sprzed kilkunastu minut, Azariasz w tym czytaniu się skarży: zburzono nam świątynię, nie mamy gdzie ci złożyć ofiar. I odkrywa w tym momencie właśnie, w momencie mierzenia się z konsekwencjami swojego grzechu, swoich grzechu swoich rodaków, swojego ludu, w tym momencie odkrywa, że serce skruszone, że serce, które rozpoznaje swój grzech, jest ofiarą, na którą Bóg czekał. Jest ofiarą, której Bóg pragnął. Nam też bardzo potrzeba tego odkrycia, bo często jesteśmy przecież jak ów sługa z Ewangelii. Przebaczenie, które doznajemy od Pana, nic w nas nie zmienia. Często spowiedź świętą traktujemy w ten sposób: no dobrze, już się zbiorę do spowiedzi, przyjdę, wyznam szczerze swoje grzechy.
Byle ksiądz zapukał. I wychodzę i... Może wy tak nie macie, ja tak mam często, łapię się na tym. Wychodzę z konfesjonału i przed samym sobą próbuję udawać, że no to już nie ma tematu, załatwione. O, jaka ulga. A tymczasem, póki nie ma we mnie świadomości tego, że moją tożsamością jest bycie ocalonym, uratowanym grzesznikiem, to jeszcze nie jestem chrześcijaninem do końca. Póki nie ma we mnie głębokiego przekonania, że jestem ocalonym przez Boga grzesznikiem, to jestem jeszcze jedną nogą w, w pogańskich relacjach z Bogiem. W tym handlu, o którym mówiliśmy pierwszego dnia. Handluję z Bogiem moją ulubioną kartą przetargową, na której jest napisane porządny człowiek. Ewentualnie mniejszym drukiem dopisane w miarę porządny człowiek. A tymczasem, jakie piękne zdanie na koniec sam prawie Pan, ów król wypowiada do tego sługi, któremu darował dług. Zdanie, które można wziąć ze sobą, wiecie, na adorację, na medytację, powtarzać je sobie godzinami. Darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Słyszycie, co Pan mówi? Pan nie mówi temu słudze, darowałem ci ten dług, no bo umówiliśmy się na jakiś system ratalny i ty mi to w końcu spłacisz. Nie, nie jest w stanie. Pan mu nie mówi, darowałem ci cały ten dług, bo oprócz tego, że narobiłeś długów, no to zrobiłeś kilka dobrych rzeczy w życiu i jesteś właśnie tym porządnym człowiekiem. Dobrze ci z oczu patrzy. Pan mu nie mówi, darowałem ci ten dług cały, bo obiecałeś mi solennie, że już nigdy więcej żadnego długu nie zaciągniesz. A ja ci ufam w tej kwestii. Pan mu mówi, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Tyle wystarczyło. Taki jest mój Bóg. Taki jest nasz Bóg. Niewyobrażalne długi, długi, z których nie zdajemy sobie sprawy. Dramatyczne nieraz konsekwencje grzechów, które skłonni jesteśmy bagatelizować, udawać, że nie było tematu. Bóg nam wybacza tylko dlatego, że Go o to prosimy. Nie dlatego, że zrobiliśmy poza nimi trochę dobrych rzeczy, nie dlatego, że już na pewno nigdy więcej nie popełnimy tych grzechów. Nie dlatego, że jesteśmy w stanie to jakoś odpracować. Tylko dlatego, że Go o to proszę. Teraz pytanie, czy to coś robi z moim sercem? Czy to się jakoś przełoży na moje bycie w świecie, na moje bycie z ludźmi?
Pan Jezus nam daje ten dramatyczny obraz człowieka, z którym takie przebaczenie nic nie zrobiło. Tu w naszym tłumaczeniu, którego słuchaliśmy, jest powiedziane, że on wyszedłszy spotkał. Ale tam w oryginale jest użyty czasownik, który sugeruje, że on specjalnie poszukał tego drugiego. I tamten go prosi dokładnie tak, jak on kilka minut temu prosił Pana, przebacz mi. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia. Nad tym też się warto na chwilę zatrzymać, bo to też jest bardzo o mnie, o czymś, co potrzebuję w sobie zburzyć. A to jest taki porządny mur między mną a człowiekiem, który coś mi zrobił. Małego, wielkiego. On nie chciał, żeby tamten mu oddał dług. Tamten mu wisiał sto denarów. Znów wedle tego przelicznika, że denar to jest stawka za dzień pracy, no to jest ciut ponad trzymiesięczna pensja. Też dobry pieniądz. Ale już jakiś realny do spłacenia. Ale on nie chce zwrotu. On chce tamtego wtrącić do więzienia. Więzienie w tamtych czasach zamykało wszelkie możliwości. Pracy, obrony, czegokolwiek. Człowiek wtrącony do więzienia był skazany już tylko na to, żeby czekać albo na litość sędziego, albo na zabiegi, starania innych. Sam nie mógł już nic dla siebie zrobić. Skoro tamten go wtrącił do więzienia, to ten już nie odpracuje tego długu w żaden sposób. Ale tu Pan Jezus mówi wyraźnie, on nie chciał. Tamten mówi, miej cierpliwość, oddam tobie. On jednak nie chciał. I powiedzcie mi, że nie macie w sercach murów między wami a konkretnymi ludźmi, od których już nic nie chcecie. Nie chcecie, żeby wam zadośćuczynili. Ja mam takich ludzi. Nie chcę nawet, żeby jakoś, nazwijmy to szumnie, odpokutował swoje winy wobec mnie. Wepchnąłem go do więzienia i nie chcę go widzieć i nie chcę go słyszeć. Jeśli Jezus trzeci dzień z rzędu przychodzi z wołaniem zbóżcie tę świątynię, to dzisiaj woła najpewniej między innymi o to. Zbóż świątynię, którą wybudowałeś w sercu swojemu pragnieniu zemsty, swojej zimnej, chłodnej nienawiści do kogoś, swojemu solennemu postanowieniu nie ma u mnie dla ciebie wybaczenia. Nie bezinteresownie pielęgnujemy takie krzywdy w sercach i stawiamy takie mury. Takie poczucie, że jest ktoś, kto on mi nijak nie zadośćuczyni, bo nie jest w stanie. Ono jest bardzo potrzebne do tego, żeby ja bym, żebym sobie potem na więcej mógł pozwolić. Bo skoro ludzie wokół mają wo mnie, wobec mnie takie niespłacalne długi, no to ja muszę sam z życia wyciągnąć to, co mi się należy.
I to jest kolejna rzecz do rozbiórki, kolejna rzecz do, do, do zburzenia. Elegancka, szeroka rampa, którą mam wybudowaną w sercu dla mojego grzechu. To jest to każde muszę. Muszę to zrobić. Muszę to powiedzieć, inaczej pęknę, inaczej moje życie nie ma sensu w ogóle. Muszę. Zobaczcie, ile grzechów, ile pokus nam się przedstawia takim musisz. Musisz to mieć. Musisz to zrobić. Inaczej oszalejesz, zwariujesz, nie będziesz w pełni człowiekiem, nie będziesz się liczyć. No tam już różne rzeczy można wstawić, ale musisz. No wiesz, że to grzech, ale musisz. A to bardzo często właśnie jest karmione tym takim poczuciem, że, że ja zostałem w życiu skrzywdzony, że ten mur między mną a drugim stoi, ja nie chcę mieć z nim kontaktu, więc nie będzie żadnego przebaczenia, więc jestem jakoś na minusie w życiu. Muszę sobie odrobić. Muszę o siebie zadbać. Nie jesteśmy w stanie spłacić Jezusowi naszych długów. I także, abyśmy o tym pamiętali, Kościół przy każdym ołtarzu stawia nam krzyż. Żebym ja miał przed oczyma cenę, którą za mnie zapłacono. Żebym nie próbował, tu znów powrót do pierwszego dnia, targować się z Bogiem, że ja Mu się wypłacę. Bo to jest za każdym razem tak śmieszne, jak prośba tego sługi z dzisiejszej Ewangelii. Nie kupuję Jezusowego przebaczenia. Nie mam za co. A z drugiej strony, paradoksalnie, w tej Ewangelii mamy jeszcze coś do zauważenia. Z samego początku. Przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Zdaniem Pana, jak go sprzeda z żoną, dziećmi i mieniem, to odzyska dług warty stu pięćdziesięciu siedmiu tysiącom siedmiuset pięćdziesięciu trzem latom pracy. Wysoko Pan ceni tego sługę. Wielką wartość ma ten dłużnik w jego oczach. Nikt inny by go tak nie wycenił. On sam pewnie siebie by tak nie wycenił. Ale w oczach króla ma taką wartość. I to też jest o mnie, i to też jest o każdym i każdej z nas. Ja przychodzę i próbuję się z Bogiem targować, a Bóg patrzy na mnie szeroko otwartymi oczami, żebym w końcu w nich zobaczył, jak cenny w Jego oczach jestem.
I wszystko dalej jest o tym, co ze mną zrobi doświadczenie takiej miłości do mnie Boga. Także w spowiedzi, którą przeżywam, czy to przy rekolekcjach, czy przy pierwszym piątku, czy kiedykolwiek. Cała reszta naszego bycia chrześcijanami jest o tym, co ze mną zrobi doświadczenie bycia tak kochanym. Co zrobi ze mną świadomość, że mam w oczach mojego Boga taką wartość. A ja wychodzę z konfesjonału i albo w ogóle, tak jak mówiłem, udaję, że nie ma tematu, już mój grzech załatwiony, ja jestem lekki i teraz wiadomo, już się nic nie zdarzy. Albo przy dobrych wiatrach wychodzę, zastanawiając się, jak tu uskutecznić w miarę zręczny slalom między grzechami i pokusami. Jak tu zrobić, żeby najdłużej utrzymać ten stan pospowiedziowy łaski uświęcającej i nie wrócić do moich stałych grzechów. Szczyt moich ambicji. A pytanie brzmi, do czego mnie uruchomi ta miłość, której właśnie doznałem, przychodząc po raz nie wiedzieć, który w życiu z tym samym, do czego mi da siłę? Do czego mnie czyni zdolnym? Co się teraz wydarzy, mówiąc naszym codziennym językiem, na plus w moim życiu, w moich relacjach z ludźmi, w moim domu, w moim kościele, w mojej pracy, w mojej przyjaźni, w mojej nieprzyjaźni z kimś. Dzięki temu, że ja po raz kolejny w życiu dostałem doświadczenie tego, jak bardzo jestem kochany i cenny. Jaki kawałek Królestwa Bożego, jaki kawałek nieba dzięki temu doświadczeniu mogę zbudować. Bo moje i twoje bycie chrześcijanami nie jest o slalomie między grzechami, że my się na końcu Panu Bogu zameldujemy i powiemy, aż tyle ich nie popełniłem, inni popełniali więcej. Nasze bycie chrześcijanami jest o tym kawałku Królestwa Bożego, który Jezus chce wybudować ze mną, który Jezus chce wybudować z tobą. I tylko ze mną i tylko z tobą może ten kawałek zbudować. Bo tylko Ty masz Twoją wrażliwość, tylko Ty masz Twoją inteligencję, tylko Ty masz Twoje siły i drugorzędne jest, czy one są wielkie, czy małe, ale są Twoje. Jest taki kawałek Królestwa Bożego, który albo Ty zbudujesz z Jezusem, doświadczając Jego miłości, pozwalając, żeby Jego miłość Ciebie napędzała, albo ten kawałek Królestwa Bożego zostanie na wieczność niezbudowany. Pan chce nam zburzyć dzisiaj kilka tych schematów, którymi bronimy swojego grzechu. Że inni bardziej, że inni też, że w ogóle inaczej się nie da, że to nic takiego, że ja tak muszę, że muszę sobie jakoś wynagrodzić różne krzywdy, rany. Pan nas zaprasza, żebyśmy to wszystko zburzyli i stanęli na gołej ziemi w całej prawdzie o naszym grzechu. I zobaczyli, jak jesteśmy kochani z naszym grzechem, z naszą słabością, z naszą biedą, z naszą nędzą, z tym, czego się sami w sobie brzydzimy, boimy.
I wtedy mamy, będziemy mieli z czym wyjść do świata na Wielkanoc. Otwórzcie sobie Ewangelię i Dzieje Apostolskie, pierwsze listy Pawłowe. O czym apostołowie w kółko niemal wyłącznie mówią? On zmartwychwstał, a my mamy odpuszczone grzechy. To jest pierwsze, co, co oni muszą powiedzieć. To jest to, o czym Jan z Piotrem mówią. Nie możemy nie mówić. Nie jesteśmy w stanie. Doświadczenie odpuszczonych grzechów. Dlaczego my wychodzimy tradycyjnie z procesją rezurekcyjną i chodzimy z nią wokół kościoła? Nie wiem, czy tu w katedrze też chodzicie wokół. Ale z, z, tradycyjnie było tak, że się wychodziło z procesją rezurekcyjną z kościoła i łaziło trzy razy wokół. Dlatego, że tam był zazwyczaj cmentarz wokół kościoła. I szliśmy ogłosić zmartwychwstanie umarłym, że nawet do, do trupów Bóg przychodzi. Nawet jak ja jestem w środku trupem z powodu mojego grzechu, to Bóg do mnie przychodzi ogłosić mi zmartwychwstanie. Doprawdy nie dlatego, że sobie na to zasłużyłem. Jak pozwolę sobie doświadczyć tej miłości, nie uciekając od prawdy o moim grzechu, ale właśnie stając w samym środku tej prawdy, no to to jest takie początek takiego głoszenia Ewangelii, któremu świat nie jest się w stanie oprzeć. Tak jak nie był się w stanie oprzeć głoszeniu, które zaczęło się od jedenastu, od tej zranionej wspólnoty, która nie miała szans. Nie miało prawa jej się udać ani w Jerozolimie, ani tym bardziej nigdzie dalej. A nasza obecność tutaj dzisiaj przy tym ołtarzu jest o tym, że im się udało. Że to głoszenie, które nie miało szans, owocuje. dwudziesty pierwszy wiek z rzędu. I oczywiście Pan zostawia nam decyzję, czy my ruszymy ściany tego sanktuarium, które wybudowaliśmy dla swojego grzechu, czy ich nie ruszymy. Na siłę nam tego nie zrobi. To jest też cierpliwość Jezusa do mnie, do ciebie, to też jest o Jego miłości. Że Bóg nam nigdy nie rzuca prawdy o naszym grzechu w twarz. Chociaż ona jest nieraz ewidentna, ale czeka cierpliwie, aż my dojrzejemy do tego, żeby ją przyjąć. Będzie się zbliżał Wielki Tydzień, otwórzcie sobie Ewangelię o nocy ostatniej wieczerzy, o Ogrójcu i zobaczcie, z jaką delikatnością, mimo wszystko, z jaką delikatnością Jezus mówi uczniom o tym, że Go zostawią, że Go zdradzą. Taką samą delikatność ma do mnie i do ciebie. Taki jest. Ten, który trzeci dzień z rzędu prosi, zbóż, zbóż, zostaw. Amen.